Siema wszystkim, Motopodworko znowu zaprasza. Dzisiaj w naszym prosektorium podwórkowym deska rozdzielcza od Hondy Jazz. Chyba dwa tysiące piąty rok. I znowu poduszka powietrzna kierownicy. Tutaj mamy podobnie jak w Maździe, tylko chyba bez zaślepek. Wkręcik. Z drugiej strony drugi wkręt i powinno wszystko pójść cacy. No i pięknie, ładnie, torksik, chyba dwudziestka albo dwudziestka piątka. Śrubeczkę należy wykręcić całkiem. Może wypadnie. I poducha już się ładnie rusza. Wprawdzie śrubka nie wypadła, ale, ale poducha już prawie tak. Poducha wyluzowana. No i jeszcze jakiś zaczep pozostał. Czyli pozostaje sprawdzić kolejną pozycję. Albo zwyczajnie pozwolić, żeby śruby wypadły. Dokładnie. Stryk. Ciąg dalszy to złośliwa wtyczka. A w tym przypadku mamy możliwość rozłączenia tej wtyczki.
Co znowu będzie prawdopodobnie ciekawym zabiegiem. Nie na jedną rękę. Dokładnie, muszę na chwilkę przerwać, żeby sobie użyć dwóch rąk do rozbiórki. Tak, i już wiem wszystko. Wystarczy, tutaj jest taki ślizg, który należy podnieść, a, a jednak dwoma rączkami było łatwiej. No, jedną ręką będzie ciężko. Ten ślizg należy dwoma rękami. Tutaj taki ładny ślizg jest. O, dwoma rękami trzeba go poderwać i wtedy wtyczka wychodzi. No i właśnie, przy użyciu dwóch rąk należy ten ślizg poderwać do góry, wtyczka wychodzi. Tu jeszcze była wtyczka od masy chyba klaksonu i poduszeczka jest kompletna na wierzchu.